Ludzie wiedzieli, że mycie rąk jest ważne dla zdrowia, ale nie robili tego. Dopiero gdy Steven Luby wprowadził do Pakistanu przyjemne w użyciu, dobrze pachnące mydło, mycie rąk stało się powszechne. James Clear w AtomicHabits podkreśla: nawyk musi być satysfakcjonujący natychmiast. Nasz mózg ewolucyjnie jest nastawiony na natychmiastowe nagrody. To dlatego często ulegamy złym nawykom. Na przykład palenie redukuje stres od razu, konsekwencje są odległe. Jak to wykorzystać? Dołącz natychmiastową przyjemność do dobrych nawyków z odroczoną nagrodą. Oszczędzasz? Przelej małą kwotę na konto Wakacje Marzeń po każdej udanej sesji oszczędzania. Chcesz, by twoje dobre nawyki były nie do pokonania? Spraw, by były przyjemne. Jaka jest twoja ulubiona natychmiastowa nagroda za wykonanie dobrego nawyku?